Mniej więcej przed godziną w warszawskiej Stodole rozpoczął swój koncert znakomity bluesman Buddy Guy. Buddy Guy to właściwie legenda bluesa. Grał z takimi znakomitościami jak Eric Clapton, Muddy Waters czy Willie Dixon. W zeszłym roku jego najnowsza płyta długogrająca zatytułowana Damn Right I've Got the Blues otrzymała niezwykle prestiżową nagrodę Grammy 91. Buddy Guy to także właściciel bluesowego klubu w Chicago. W tym klubie prócz takich znakomitych muzyków jak Eric Clapton czy muzycy z zespołu The Rolling Stones występują także muzycy bardzo młodzi. Muzycy, dla których występ w klubie Buddy Guy'a jest właściwie jedyną szansą na debiut. Zapytany, dlaczego pomaga innym grać bluesa i dlaczego sam tak długo bez przerwy owego bluesa gra, Buddy Guy mówi, że w ten sposób i on, i inni uszczęśliwić mogą wielu, wielu słuchaczy. Ta muzyka po prostu daje szczęście. Ten koncert, który rozpoczął się przed godziną w warszawskiej Stodole, jest jedynym koncertem w Polsce, jaki daje Buddy Guy podczas swojej obecnej trasy koncertowej. W programie drugim ten koncert będą Państwo mogli zobaczyć w całości już w najbliższym czasie. Natomiast dzisiaj w ciągu naszego programu pokażemy Państwu fragmenty tego koncertu, a także rozmowę z Buddy Guyem, którą wspólnie z Romanem Rogowieckim przeprowadziliśmy dzisiaj na 15 minut przed rozpoczęciem koncertu. Do obejrzenia i wysłuchania tej rozmowy zapraszam Państwa dzisiaj o godzinie 23:25. Natomiast teraz fragment koncertu.
Come on, baby, don't you wanna go? Come on, baby, don't you wanna go? Going to that same old place, yes. Uh-huh. Come on, baby, don't you wanna go? Well, come on, baby, don't you wanna go? Going to the same old place, yes. 1 and 1 is 2, you know. 2 and 2 is 4. Let me get close to you. I never let you leave or go. I say, hey, baby, don't you wanna go? Well, going to that same old place. 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I can't love you if you don't let me. Yes, on in. Look over yonder woman. Let me down my walk again. Well, 'cause I know you don't love me, woman. I said, Lord, yonder come your man.
Come on, yes. Shucks. Baby, don't you wanna go? Yes. Going to that. Uh-huh. Uh-huh. Come on. Baby, don't you wanna go? Baby, don't you wanna go? Going to that.
Plastmal! Teflonowa rewelacja. Środek do czyszczenia całego samochodu, całego, bo czyści karoserię. Szyby, lustra, usuwa rdzę i pozostawia teflonową warstwę ochronną na okres 12 miesięcy. Plastmal czyści nikle, a także zabrudzenia ze smoły, asfaltu i insektów. Plastmal. Światowa rewelacja w stacjach benzynowych i sklepach motoryzacyjnych. Plastmal!
Duszbat Fa Light, leciutki jak mgiełka, dla każdej, nawet najbardziej wrażliwej skóry. Fa Light delikatnie orzeźwia i odświeża. Fa Light. Podaruj sobie odrobinę luksusu.
Ego Domino Homo Vester.
Co oznacza staję się waszym człowiekiem.
Hołd Pruski to wielkie plenerowe widowisko artystyczne zorganizowane przez Piwnicę pod Baranami w ramach Europejskiego Miesiąca Kultury. Wśród wykonawców Jan Nowicki, Jerzy Bińczycki, Anna Dymna i Wojciech Wójcik. Reżyser tego widowiska Piotr Skrzynecki będzie jutro gościem Dwójki. Hołd Pruski jutro w Dwójce o godzinie 22.